Hello, witam Was w nowym tle, w ogóle w nowym wydaniu, w nowej części Polski tak naprawdę. Dlatego, że witam się z Wami z Warszawy. Jak mogliście już zauważyć pewnie na innych moich social mediach typu TikToku, przeprowadziłam się do Warszawy. Jezu, przepraszam Was bardzo. Przeprowadziłam się do Warszawy. Na samym początku mieszkałam z Kamilą, co mogliście bacznie obserwować na TikToku, bo dosłownie nagrywałyśmy praktycznie każdy nasz dzień razem, co będzie super pamiątką po prostu na zawsze tak naprawdę. I ja jestem taka bardzo, wiecie, sentymentalna, taka Kamila się do teraz ze mnie śmieje, bo ja bardzo często podczas naszego mieszkania razem mówiłam tekst: o, nigdy bym nie pomyślała rok temu, że teraz będę z tobą mieszkać. O, a pamiętasz, jak rok temu piekłyśmy sobie razem pizzę? Jezu, wtedy bym w ogóle nie pomyślała, że teraz będziemy razem mieszkać. To był mój stały tekst, którego każdy już teraz się śmieje, ale ja tak mam, ja mega lubię wracać do przeszłości, żeby być wdzięczna za to, co mam w danym momencie, jakby wiecie, o co chodzi. Ale przyszedł czas, że w końcu wyprowadziłam się od Kamili, w sensie w końcu, to zabrzmi, jakbym nie chciała z nią mieszkać, bardzo mi się podobało mieszkanie z nią, ale stwierdziłam, że ja potrzebuję też swojej przestrzeni, takiego, wiecie, swojego kręgu, żebyśmy nie wchodziły na siebie. My też mieszkałyśmy dosłownie praktycznie na jednym pokoju, więc to na dłuższą metę mogło być męczące. Dlatego witam Was w moim nowym pokoju. To jest pokój z moich marzeń. Przysięgam Wam, że ja dosłownie, nie wiem, manifestowałam sobie taki pokój. Mam calutki różowy pokój, cały w elementach Barbie, z różowymi kołdrami, z różowymi elementami. Co prawda, ten pokój jest na razie zrobiony bardzo na szybko, z rzeczy, które miałam, tylko po prostu, wiecie, cała przestrzeń jest tylko moja. Na pewno będę dokładała jeszcze tutaj różnych rzeczy i chcę, żebyście towarzyszyli mi w tym. Dzisiaj spędzam taki dosyć aktywny dzień, w sumie jak każdy ostatnio. Ostatnio naprawdę mam bardzo dużo takich aktywnych dni, ale teraz mamy 12:30 i ja powinnam już być w drodze na event. Natka czeka na mnie już na evencie, a ja w ogóle nie wiem dlaczego jeszcze to nagrywam, ale stwierdziłam sobie, że nie odpuszczę i muszę to nagrać, zanim wyjdę. Byłyśmy umówione na 13, więc jakby teoretycznie mam jeszcze pół godziny, ale Natka po prostu szybciej dojechała. Pokażę Wam teraz tak na szybkości jakby pokój, a potem jak wrócę z tych eventów... Aha, bo jeszcze jedziemy testować w ogóle tosty takie japońskie, chińskie, nie wiem, zapomniałam, jak one się nazywają, ale po evencie jedziemy testować te tosty. Wracam do domu, pokażę Wam mieszkanko i wieczorem tańce. Słuchajcie, zapisałam się na tańce, ale o tym wszystkim będę Wam opowiadała później. Teraz lecę, bo nie zdążę. Tak jak Wam mówiłam, na szybko tylko Wam pokażę, to jest jeszcze bez zapalonych LEDów, bez niczego, ale zobaczcie, ile tu jest różowego. Tutaj, tutaj, tu mój kącik do nagrywania. Wszystko pokażę Wam później. Teraz lecę, w ogóle mam taki problem w tym mieszkaniu, że nie mam jeszcze żelazka, nie kupiłam żelazka i mam całą tutaj koszulkę pogniecioną, ale bardzo chcę ją ubrać, bo ja mam coś takiego, jeżeli się uprę, że chcę coś ubrać, to w każdej innej rzeczy czuję się później okropnie i nie chcę jej ubierać.
No i właśnie wymyśliłam sobie dzisiaj jakoś randomowo, że mam ochotę na tą koszulkę. To jest zwykła, najprostsza koszulka, która jest cała pognieciona, więc na evencie będę chyba po prostu w tej kurtce, żeby nie było widać, że ona jest taka pognieciona. Nie wiem, ja mam takie coś w głowie po prostu, że jak już chcę coś ubrać, to to ubieram i koniec. Tak samo te futerko sobie trochę ostatnio poplamiłam z tyłu, więc będę musiała to dzisiaj ogarnąć. Mam nadzieję, że się spierze, ale muszę jeszcze ubrać Barbie. Barbie oczywiście do Warszawy wyprowadziła się razem ze mną. Barbie, jak Ci się podoba w Warszawie? Fajnie jest? Fajnie jest w Warszawie? Mi się wydaje, że Ci się podoba. Chodź tu, rybka, chodź. Barbie idzie ze mną na pierwszy event w życiu po prostu. Ona jeszcze nigdy na żadnym nie była, ale stwierdziłam, że zabieram ją ze sobą, dlatego że dzisiaj właśnie po tych eventach, po testowaniu jedzenia mam później tańce i nie chciałabym, żeby ona tyle czasu była sama w nowym, wiecie, mieszkanku, w którym jeszcze pewnie no nie czuje się aż tak dobrze jak w swoim, w którym się dosłownie wychowała. Więc zabieram ją ze sobą, ale ubieram sweterek, bo podobno jest mega, mega zimno. Powiem wam, że kiedyś każdy mnie bardzo straszył kierowaniem po Warszawie. W sensie każdy mówił, że Jezu, jazda po Warszawie to jest taka straszna rzecz, że w ogóle się nie da jeździć po tej Warszawie, że tutaj to są takie drogi, że te tramwaje, że coś tam. Słuchajcie, ja kocham jeździć po Warszawie, naprawdę, w sensie wiadomo, że są korki, które są czasami denerwujące, w większości denerwujące. Ja też nie wyjeżdżam o takich godzinach korkowych po prostu na miasto, ale to nie jest w ogóle żadna straszna rzecz jeżdżenie po tej Warszawie. Tu są wszędzie znaki, wszędzie jakby macie mega dobrze porozpisywane, na którym pasie macie stawać. I ja tak żałuję, że wcześniej nie przyjeżdżałam autem do Warszawy, w sensie z drugiej strony wiadomo, to są większe koszta i jeździłam po prostu pociągiem, ale wiecie, ja też nie jeździłam autem po Warszawie, bo każdy mówił, nie, na pewno sobie nie dasz rady, nie, nie dasz rady. Ja po prostu czuję się jak ryba w wodzie jeżdżąc po Warszawie samochodem i większość jakby tutaj właśnie lokalizacji przemierzam samochodem, dlatego że jakoś nie wiem, ja nie do końca jestem fanką komunikacji miejskiej, ze względu na to, że one bardzo często po prostu się gdzieś spóźnią, czy coś takiego. W sensie, jeżeli muszę, to wiadomo, o Jezu, Barbie jest już gruba. Czekajcie, bo ona jest gruba. Ja raczej nie jeżdżę komunikacją miejską, dlatego że zazwyczaj po prostu jest to bardziej skomplikowane, w sensie ta trasa zajmuje dłużej, a ja zazwyczaj mam wszystko, wiecie, wyliczone co do minuty, co kiedy mam zrobić. A co do jakichś takich, nie wiem, taksówek, Boltów, Uberów w ogóle, to ja się troszeczkę boję i wolę unikać. Nie wiem, dlaczego tak mam, po prostu trochę mnie to stresuje.
Więc wolę jeździć sobie swoim autkiem i to chwila, moment, na przykład teraz jadę na event i słuchajcie, mam 12 minut autem na ten event, a gdybym jechała komunikacją, to miałabym 30 minut na ten event. Więc no jednak w moim przypadku auto się bardziej sprawdza. Dojechałyśmy z Barbie na event i słuchajcie, ja się nie zorientowałam, że ten event jest świąteczny. Dosłownie, czy to było na zaproszeniu?
Ty nie wiedziałaś?
Nie.
Tak, było.
To ja bym się od razu ubrała świątecznie, a ja się ubrałam jak na...
Było.
Ja wzięłam okulary przeciwsłoneczne.
To jest, wiesz, już wcielanie się w klimat świąteczny i w ogóle.
A ja tak tylko, wiesz, zerknęłam na to zaproszenie i jak nie nawet na grafice się nie skupiłam na niczym. To po prostu...
Tam była choinka narysowana.
Ale Barbie jest ubrana w świąteczny sweterek. Ja nie, ja jestem ubrana jak na lato, w ogóle jeszcze przyszła w okularach przeciwsłonecznych. Jest mi teraz tak przykro, bo ja dosłownie patrzyłam na sweter. Jak nie wiedziałam, co ubrać, to patrzyłam przed wejściem na sweter, ale stwierdziłam, nie, to jeszcze za szybko na świąteczny sweter. Tymczasem my na świątecznym evencie będziemy właśnie malować bombki.
Robić
Co będziesz malowała na swojej bombce?
Właśnie chcę coś zgapić z Pinteresta.
Ej, to jest mega mądre.
Bo ja nie jestem kreatywna, na przykład chciałabym taką bombkę.
To ja bym chciała jakąś różową, tylko jeszcze nie wiem, czy jest tutaj gdzieś różowa farbka, ale to jest dobry pomysł, żeby zgapić z Pinteresta. Tutaj na evencie wszystko jest już świąteczne i ja od dzisiaj słucham świątecznych piosenek. Podoba ci się? To jest twój pierwszy event, podoba ci się? Fajnie jest? Przysięgam wam, że ja do końca tygodnia będę miała już najlepszy humor na świecie, po prostu taki świąteczny. Ja bardzo się wzbroniłam, żeby jeszcze nie czuć tych świąt, żeby nie słuchać świątecznych muzyki, ani nic takiego. Czekaj, po tym evencie koniec. Ja zaczynam już święta, ja już nie świętuję Halloween, ja świętuję Boże Narodzenie. Dobra, dostałyśmy gift bagi oczywiście na evencie i mamy swoje ulubione zapachy, które chciałybyśmy, żeby były w środku. I zobaczymy, ogólnie udało nam się i dostałyśmy swoje ulubione do dezynfekcji.
Ulubione zapachy do dezynfekcji, bo były do wyboru.
Fioletowy i czerwono-różowy.
Czerwony, no. Chciałamy zapach.
Dobra.
Mystery box.
Uwaga.
Uwaga.
Ja pewnie zrobię że zaraz supła.
Ej, mega dużo osób. <laughs> Jakich osób?
Osób.
Rzeczy.
Czekaj, uwaga.
Okej. Świeczka. Pierwsza rzecz, świeczka.
Jezu!
Jezus, za dzikuski.
Zarąbiście. To jest przepiękny zapach, dosłownie. O, Barbie też by chciała.
Ona się chyba wystraszyła naszych tych...
No.
Ej, to może każdy ma to samo.
Nie, przepiękne. Nie, nam dali takie, tylko na pewno.
Ale czad. Się cieszę! Ja się serio mega cieszę.
Krem do rąk, bardzo fajnie.
Świeczka.
Jezu, a chciałam jechać, przysięgam, że ja ogólnie, zanim nie pojechałyśmy na ten event, to ja sobie myślałam, że chciałabym pojechać, świeczkę od nich i bardzo chcę ten wkład taki do prądu od nich.
Ale to... Nie wiem, to samo. Chciałabym kupić świeczkę.
Bo ja...
Mają takie? Nie wiedziałam nawet.
Tak, i to w ogóle super pachnie w całym mieszkaniu, jeżeli sobie, wiesz, wsadzisz taki, no to jest ten taki odświeżacz do powietrza i on jest w prądzie i ja muszę jechać po niego, bo chyba tutaj nie ma.
Okej. Okay. To pachnie jak kawa.
No.
Nie wiem, czy mi... Kocham taki zapach kawy, ale nie wiem, czy mi się to podoba na świeczkę. Ej, to pachnie, powąchajcie.
A na święta. Oj.
To pachnie jak drzewo.
Ej. Ej, czy ja mam taką samą? Zieloną?
Tak, bo my chyba wszystko mamy to samo.
Pokaż, jak to pachnie.
Jak drzewo.
No, dosłownie jak choinka.
No.
Barbie, nie stresuj się. No, ja w ogóle kocham ładnie pachnieć. W sensie,
Tak. Dla mnie zapach jest w ogóle najważniejszy.
tak, że jeżeli ja mam, wiesz, jakieś perfumy na sobie, to czuję się od razu 100 razy lepiej.
Kocham. Tak.
I jak na przykład dzisiaj zapomniałam się popsikać, jak wychodziłam z domu, bo się tak spieszyłam i miałam takie, że no nie, że będę się mega źle czuła, ale wyszłam się popsikałam tam, więc już było okej.
Mhm.
<laughs> Dobra, jedziemy testować teraz. Ja nazywam to japońskie tosty, ale szczerze ja nie wiem, czy to są japońskie tosty.
To nie są japońskie tosty.
Ja ciągle wszystkim mówię, że to są japońskie tosty.
Dlaczego ale w ogóle powód, dlaczego japońskie?
No nie wiem, czekaj, muszę to sprawdzić.
Się tak nazywa.
No kuku.
Aha, kuku.
Koreańskie tosty, a nie japońskie. O właśnie, czyli dobrze kojarzyłam.
Aha, koreańskie, mocne.
Tak, jedziemy testować.
Koreańskie tosty.
Patrz, patrz jak to wygląda.
Mega fajnie.
Patrz, jakie ładne słoneczko, jak idealne w ogóle miejsce i oświetlenie na randkę. Teraz powinniśmy się pocałować.
Nie.
<laughs> Dojechałyśmy właśnie do tego...
A, czekaj, to jak randka, to płacisz. Mega dzięki, że mnie zaprosiłeś.
Ale ja jestem dziewczyną, to facet płaci za randkę.
Dzięki. A jestem facetem?
Przyjechałyśmy na te koreańskie tosty. I ja biorę, ja mam dylemat, wiesz co, czy brać z jajecznicą na maśle, czy bekon i jajecznica, czy pieczarki i ser, ale bez pieczarek, bo ja mam ochotę na ser. <laughs> Nie, ja biorę z jajecznicą i chcę dodatkowo ser. Tak, i na pewno próbujemy tej takiej różowej, nie wiem jak to nazwać w ogóle.
Napój.
Różowy napój, różowa chmurka, tak to nazywali.
No.
Przyszło nam jedzonko i zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. To już próbowałam, bardzo smaczne. To jest takie mleczne z białą tapioką, a tego zaraz będziemy próbować. Wróciłam właśnie do mieszkania i powinnam się dosłownie ubierać i wychodzić za chwilkę, ale stwierdziłam, że właśnie tak jak mówiłam chyba nawet wcześniej, że zamówię sobie taksówkę po prostu, żeby dojechać szybciej, żeby nie musieć parkować w centrum, więc dzięki temu mogę sobie wyjechać trochę później, dlatego że jadę na tańce, to są moje trzecie zajęcia, tak, to będą moje trzecie zajęcia taneczne. Dzisiaj zaczynamy nową choreografię i zobaczymy, jak mi będzie szło. Ja stwierdziłam w ogóle po przeprowadzce do Warszawy, że chcę właśnie zacząć tak wychodzić ze swojej strefy komfortu, że chcę robić coś ponad, że bardzo nie chciałam. Czekajcie, bo Barbie wróciła po całym dniu bycia poza domem i ona myśli, że ona już dostanie kolację. Barbie! To nie tak, że głodzę psa, bo ona przed chwilą dostała wielkiego przysmaczka, którego pochłonęła dosłownie w 5 minut. Mam nadzieję, że nie będzie teraz szczekać, ale stwierdziłam, że chcę jakby, wiecie, wychodzić z tej swojej strefy komfortu, robić coś więcej ponad niż tylko siedzieć w domu, nagrywać czy pracować. I zaczęłam chodzić na te tańce. Bardzo mi się podoba jak na razie. Czuję się totalnie jak kłoda, po prostu Naprawdę. Ale czy jest mi z tym źle? Nie. Dużo dziewczyn na tych zajęciach też zaczyna dopiero od nowa tańczyć albo w ogóle pierwszy raz w życiu tańczyć i widzę, że one są takie od razu zniechęcone i ja z nimi bardzo dużo rozmawiam podczas tych zajęć. Ja idę tam dla zabawy i wydaje mi się, że większość ludzi już mniej więcej w tym wieku, jeżeli zaczyna tańczyć, to idzie tam dla zabawy, dla ruchu, dla nowego przeżycia, a niekoniecznie, że ono musi być po prostu najlepsza na świecie, turnieje, konkursy, w sensie, że jak tak ktoś ma, to super i wiadomo, że trzeba się starać i pracować nad sobą, ale też bez zbędnej po prostu spiny. Dlatego ja sobie zaczęłam tańczyć. Byłyśmy z Natką na tym jedzeniu. Było przepyszne. Przysięgam, że po prostu to będzie jedno z moich ulubionych takich miejsc na właśnie śniadanie, czy nawet taką przekąskę, czy obiad, bo to było mega sycące. Tam są super napoje, więc będę tam na pewno bardzo często przychodziła, bo ta kanapka była taka, wiecie, to była niby zwykła kanapka, jak ktoś by mógł powiedzieć, o co to, chleb tostowy, jajecznica, ser, co w tym nadzwyczajnego, ale to było tak dobrze zrobione, ta jajecznica była taka mokra, ten chlebek był taki, to nie był zwykły chleb, ja wiem, że to był pewnie jeden z tych takich bardziej, powiedzmy, chemicznych chlebów, ale ja takie najbardziej lubię. I bardzo, bardzo mi smakowało, więc jeżeli szukacie jakiegoś fajnego miejsca, to restauracja nazywa się Kuku. Będziecie w Warszawie, to sobie koniecznie obczajcie. Ja będę pewnie teraz tam zabierała znajomych, żeby każdy spróbował, ale jest tyle miejsc jak w Warszawie, w których chciałabym spróbować jedzenie, bo jak już tutaj jestem, to wiecie. Ja dzisiaj powiedziałam to Natce, że bardzo chcę być taką osobą, której jak ludzie się pytają, gdzie zjeść w Warszawie, to ja mogę wymienić różne restauracje, po prostu mieć duże rozeznanie, bo ja bardzo lubię testować nowe smaki, nowe miejsca, więc zaczynamy testować pewnie z dziewczynami. Muszę się przebrać i zbieramy się na tańce. Tak jak myślałam, będę spóźniona na tańce, mimo tego, że zamówiłam sobie szybciej Bolta, to i tak... Chociaż nie. Według tego, co mam pokazane na mapach, to pokazuje, że będę tak na styk, ale pewnie zanim się przebiorę i wszystko w ogóle mega, mega fajnie, bo idzie ze mną Natka na te zajęcia. Wyszło to tak w sumie spontanicznie, że jak byliśmy razem na tym jedzonku, to Natka stwierdziła, ej, w sumie może spróbuję pójść z tobą, więc będziemy razem, a później wieczorkiem czeka nas jeszcze malowanie dyń. W ogóle naprawdę to jest tak intensywny dzień dzisiaj, że strasznie się cieszę, bardzo lubię takie dni. W domu w sumie, bo byłam dzisiaj dosłownie chwilę, chciałabym powiedzieć, że najbardziej poszkodowana jest Barbie, ale z drugiej strony Barbie była ze mną przez większość dnia, więc to nie jest takie poszkodowanie bardzo mocne. Mam nadzieję tylko, że jeszcze dzisiaj z dziewczynami wypali to malowanie. Tylko mamy dylemat, czy malować kubki, takie wiecie, świąteczne albo choinki, czy jakieś dynie, bo z jednej strony ja nie chcę przyspieszać, właśnie Natka mi to dzisiaj mówiła, że ja już chcę przyspieszyć, że jeszcze nie było Halloween, a ja już o tych świętach, no ale to przez ten event, to co wam mówiłam. Ale No kurde, no fajnie było pomalować już choinkę. Wydaje mi się w ogóle, że my nie znajdziemy żadnych dyni w sklepie, że może być z tym problem, ale zobaczymy. W ogóle jestem tak najedzona po tych tostach, że nie wiem, jak ja będę tańczyć, bo czuję, wiecie, jak jesteście tacy mega mocno przejedzeni, że czujecie, jak macie jedzenie tu, to ja mam właśnie tak teraz, ale z drugiej strony zjadłam coś słodkiego i to jest takie, że bardzo często tak mam, że jak się tak bardzo mocno przejem. Ja ogólnie jestem raczej team słone, ja burrata, chipsiki, jakieś serki, sery, to totalnie są moje smaki, nie słodkie, ale jeżeli się tak bardzo mocno przejem czymś tłustym, a to było w miarę tłuste, to bardzo potrzebuję wtedy czegoś słodkiego. No ale już nie mogę. Nie przed tańcami. W ogóle będzie mi się pewnie ciężko tańczyło, ale zobaczymy. Dzisiaj jest nowy układ z jakimś nowym panem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pewnie przy Natce będę mega tragiczna. Serio, tak czuję. Się podobało?
Strasznie tragedia generalnie, bo jak widać nam nie do końca ten taniec wspólny idzie na rękę, wręcz brak ręki nam sprawia, ponieważ
Mhm. Tak. Chyba nie będziemy wspólnymi tancerkami.
bo generalnie przez to, że tańczyliśmy obok siebie, to Marbie straciła dwa paznokcie.
Tak, w tym jeden do krwi.
Ale nie moja wina!
Nie, no w sensie to jest coś takiego, że na jednego, to było coś takiego, miałyśmy podłogę i na jednym Natka była przede mną i ja miałam rękę, tak, i ja nie wiem, jak to się stało, że po prostu but Natki znalazł się nad moją ręką i jakby przytrzasnął i dosłownie to był ten, tak, to był ten, o, <laughs> to był ten paznokieć.
Opowiedz, jak to... A Marbie za mną. Też w sumie nie wiem. A obok twojej ręki. Nad. Straciłaś wtedy tego. <laughs> A za drugim razem...
Chciałam przybić piątkę, bo ja się już boję teraz.
Tak.
Dosłownie taką piątkę chciałam przybić i obydwie tak się zamachnęłyśmy, bo to musiało być, wiesz, mocne zamachnięcie.
Tak. A właśnie mi się wydaje, że to nie było jakieś mocne zamachnięcie, że my dosłownie sobie zrobiliśmy tak.
A nie, to ja czułam, że ja tak z całej pętli po prostu się odwróciłam.
Aha, to my jakby zrobiliśmy tak piątkę i nagle odleciał...
Tak, i tu odleciał już z takim impetem, także on po prostu przeleciał.
Paznokieć. No... Tak do góry tak odleciało od tego.
Tak. No i tutaj właśnie jest oto taki efekt, więc wyszłam z tańców bez dwóch paznokci.
Yeah.
Chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj Natalka szukała, gdzie zrobić paznokcie przed tym, jak szłyśmy na event i nie zrobiła tych paznokci, bo nie znalazła tego salonu, bo był w remoncie i ja uważam, że ona to zrobiła specjalnie, bo ona nie ma paznokci.
Żebyś była ze mną solidarna.
Tak, tak, ona nie ma dwóch...
To jak zginąć, to razem.
No właśnie.
Nie wiesz tego powiedzenia?
Więc we dwie nie mamy paznokci.
Także to jest znak na to, że nie możemy...
Musimy razem znaleźć, gdzie jest dorobić dwa paznokcie.
A, no albo tak, albo znak, że po prostu nie możemy razem tańczyć.
Tak, tak, chociaż bardzo mi się podobało z tobą na zajęciach, było śmiesznie.
Mi też. Mi też. Oprócz tych paznokci złamanych.
Tak. Teraz idziemy szukać choinki.
Do Tigera!
Tak, świąteczny vibe, dzisiaj po świątecznym evencie, zaraz przyjeżdża Kama i malujemy choinki. Nie chcesz malować czaszki?
No bo ja mam taką czaszkę na mrożoną kawę.
Ile mogę mieć tych czaszek?
Jest jeszcze duch. Patrz.
Gdzie?
Tam w środku.
Gdzie?
W środku, tam, taki biały.
Gdzie? A to nie jest do malowania.
Nie?
Chodź.
Nie, no bo ja ogólnie jestem za świątecznym vibe'em, tylko uważam, że jak już zaczniemy w święta, to jakby, wiesz, już zaczniemy na maksa w święta. A dzisiaj mi powiedziałeś, że ja wyprzedzam.
Dobra, ale no tak, ale za tydzień się kończy Halloween, już są święta.
No tak.
Ja już nagrałam TikToka do Merry Christmas Everyone.
Ej, mam coś, co ci się przyda.
O, może w końcu będę miała mózg.
No właśnie. Ty od razu lepiej.
To nie umiem matematyki.
Wzór na deltę.
B kwadrat minus 4AC. Chrosiarą?
No właśnie, to jest moje nowe hobby. A twoje...
Tak?
Mogę cię zarazić tym hobby.
A skoknij. Dawaj, jaki jest twój wysoki skok?
Czekaj, bo ja muszę to zrobić tak, wiesz, profesjonalnie.
Czekaj.
Jezus, Jezus. Raz, dwa, trzy.
Ej, szczerze, mega.
Fajnie, co nie? Ej.
Szczerze, zaskoczyłaś mnie strasznie.
Serce mi stanęło, bo myślałam, że ktoś mi ukradł w tą chwilę torebkę. Wróciłyśmy do domu, Kama do nas dojechała i będziemy malować kubki, które udało nam się kupić. Kupiłyśmy w sumie choinkę i jedną czaszkę, dlatego że w czaszce było więcej różowych kolorów, bo w choince w sumie w choince nie ma ani jednego różowego Kama. To jest czerwony, teraz to widzę. Rzecz, która się chyba tak najbardziej zmieniła od momentu mojej przeprowadzki do Warszawy, to jest jakość snu. Dosłownie ona nie istnieje. Wiecie, którą mamy godzinę? Trzecią dwa. O, zaraz będzie 3:03. Ja chodzę naprawdę o bardzo, bardzo późnych godzinach spać. Potrafię pójść spać o 5:00, potrafię pójść spać o 4:00 i ja po prostu nie jestem zmęczona. Ja dosłownie czuję się teraz, jakby był środek dnia i mój mózg nawet nie myśli o śnie. No i później, wiecie, wstaję, czasami wstaję nawet wcześniej, w sensie, że wiecie, i tak wstaję o jakiejś, nie wiem, 8:30, 9:00, coś koło tego, ale zazwyczaj jestem wtedy bardzo, bardzo zmęczona i po prostu przedłużam wszystko rano jak najbardziej się da. I na przykład przedwczoraj obudziłam się o 12:30, bo stwierdziłam, w ogóle nie poszłam spać do 5:00, bo nie byłam zmęczona i obudziłam się sama z siebie o 12:30. Nienawidzę wstawać o takich godzinach, naprawdę, ja nienawidzę wstawać po 10:00. Jeżeli ja wstanę po 10:00, to ja już mam wrażenie, że w ogóle zmarnowałam cały dzień. No a jak chodzę tak późno spać, no to dziwne, żeby mój organizm chciał wstawać szybciej. Ale dzisiejszy dzień był taki super po prostu. Przez to, że on się zaczął tym świątecznym eventem, to naprawdę mam wrażenie, że już poszła taka cała fala i ja kocham ten dzień. To już był taki grudniowy dzień. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki vlog. Ja uciekam, Jezu, wyglądam jak taka babcia teraz, ale no takie są realia. Uciekam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w następnym vlogu. Buziaki. Bye!